Bardzo brawurowo rozpoczął swój występ znakomity polski pilot na samolocie Extra 300. Przyłapać, mówiąc w cudzysłowie, Janusza Kasperka, naszego najlepszego pilota akrobaty, mistrza świata, wcale nie jest tak proste, ale dzisiaj to się udało. Janusz, jak to z tym mistrzostwem świata jest? Jedno mistrzostwo, a ile medali?
Cztery medale, jedno w zasadzie mistrzostwo absolutne, mistrz świata, 97 rok. Natomiast byłem mistrzem świata we wszystkich konkurencjach, tak jakoś to się złożyło.
Czyli jesteś bezkonkurencyjny?
No byłem w 97.
To w końcu tylko rok temu. Janusz, przed chwilą oglądaliśmy twój pokaz tutaj w Dęblinie. Chwilami ludziom zamierał dech w piersiach, kiedy w zasadzie robiłeś figury, które wydawałoby się, że nie mają nic wspólnego z aerodynamiką.
Cieszę się, że tak się działo, bo przecież latamy na pokazach wszystkiego rodzaju showach właśnie dla ludzi.
Mówisz, latamy. Jesteś członkiem pierwszego de facto w Polsce takiego powietrznego małego cyrku.
No tak się składa, że wspólnie z kolegami mamy możliwość i chęci wspólnie latać na samolotach Extra 300 i reprezentujemy Polski Zespół Akrobacyjny firmy EIK oraz Aeroklubu Polskiego.
Przypomnij, kto z tobą lata w zespole.
Darek Andrzejewski i Piotr Janas.
Darek jest tak samo jak ty pilotem Polskich Linii Lotniczych LOT.
Tak, Darek lata na samolotach ATR 72.
A ty?
Ja latam na Boeingach 767.
Na którym fotelu?
Na prawym.
<laughs> Jeszcze na prawym.
Jeszcze na prawym, tak.
Piotr Janas.
Piotr Janas jest pilotem firmy EIK.
Latacie zarówno grupowo, co widzieliśmy, jak i kręcicie akrobacje indywidualne. Powiedz, czy faktycznie na ekstrze można wykonać każdą figurę?
Tak, wydaje mi się, że na tym samolocie praktycznie można wykonać każdą figurę, o której sobie pilot pomyśli i wymarzy. Myślę, że ten samolot jest jednym z najlepszych samolotów akrobacyjnych na świecie, dlatego wybraliśmy właśnie ten model. Przeciążenia plus minus 10 G mówią same za siebie. Bardzo bezpieczny samolot, do tej pory nie było na nim żadnego wypadku, także czuję się w nim nieźle.
W grupie latacie według określonego scenariusza.
Tak, generalnie trzeba powiedzieć, że ten lot jest przygotowany, omówiony i trenujemy go praktycznie na ziemi, czyli wykonujemy niejako lot chodząc za sobą, między sobą, tak jak to ma się odbyć w powietrzu.
Ty jesteś prowadzącym.
Ja jestem prowadzący, Darek jest na prawej stronie, Piotr na lewej.
Powiedz, a jak wygląda to w układach indywidualnych? Czy to też jest taki precyzyjny scenariusz pokazu?
Generalnie tak, natomiast zdarza się bardzo często, bym powiedział, że z różnych powodów można wykonywać to zupełnie przypadkowo. Oczywiście biorąc pod uwagę wszelkie aspekty lotu, pozycji, sytuacji, w jakiej samolot się znajduje, tak żeby no, zrobić to bardzo bezpiecznie.
Powiedz, na co ty zwracasz szczególną uwagę podczas lotu takiego pokazowego jak tutaj, dla publiczności?
Na takich pokazach jak tutaj w Dęblinie, gdzie pojawiają się wszystkie znakomitości świata lotniczego, Polski i nie tylko, oraz wielkie rzesze publiczności, sympatyków, chciałbym, żeby ten lot był naprawdę zapamiętany przez tych wszystkich ludzi. Dlatego staram się wykonywać go bardzo precyzyjnie oraz widowiskowo, czyli jest to przede wszystkim lot na niskiej wysokości, w odpowiedniej odległości od publiczności, tak żeby mogła ona obserwować samolot oraz to, co ten samolot wykonuje. Oraz chciałbym zaskoczyć jednak czymś, co było do tej pory nieoglądane.
Żałuj wobec tego, że nie widziałeś tych wszystkich spojrzeń dziewcząt zgromadzonych na lotnisku w Dęblinie, skierowanych w górę podczas twojego pokazu. Ale zdaje się, że dziewczyny kochają pilotów, o czym może świadczyć choćby ta nalepka tutaj na twoim samolocie. <laughs>
Tak mówią koledzy, nie tylko o sobie.